I dzisiaj Radziu, nasz kierownik wycieczki, idealna osoba do planowania, wynalazł piękne miejsce. Normalnie bajka. Słuchajcie, ogrodzone. Teraz wam pokażę, jaka jest czyściutka woda. I Radziu, więc gdzie my jesteśmy, później załączę mapkę.
Jesteśmy na Kaszubach, Kaszuby City.
No Kaszuby City, no ale jezioro nazywa się Białe.
Białe. Obok białego jest czarne.
Jest miejsce, słuchajcie, na kampery nawet, do plażowania. Podobno w weekend nie ma gdzie palca wsadzić. My jesteśmy w ciągu tygodnia, więc jak widać dużo miejsca można sobie odpocząć.